Witam, nazywam się Waldek Motulewski, jestem właścicielem firmy Hobbit. Zajmuję się turystyką kajakową. Organizujemy spływy kajakowe od tych najprostszych, najkrótszych, jednodniowych, kilkugodzinnych, poprzez wynajem kajaków na spływy kilku, kilkunastodniowe, aż po wczasy w kajaku siedmiodniowe z pełnym zabezpieczeniem na rzece Rospuda i Czarna Hańcza. Znajdujemy się w tej chwili w moim gospodarstwie kajakowym, które próbuję zorganizować przyjaźnie dla kajakarzy. Mając doświadczenie, wiem, jak to zrobić. Myślę, że za kilka lat będzie to jedna z bardziej wzorcowych stanic wodnych na rzece Czarna Hańcza. Wszelkie informacje dotyczące naszych usług, działalności znajdziecie Państwo na stronie mojej www.hobbit.suwałki.com.pl 602 311 098.
To jest najlepsze radio w polskim internecie. To jest najlepsze radio w polskim internecie. Słuchaj nas 24 godziny na dobę.